W dzisiejszym odcinku dowiesz się, jakie są ceny nowych skinów Brawl Stars, ale jeszcze przed zaczęciem odcinka chciałem wam powiedzieć, żeście wbijali na Discorda dla widzów i do klanu dla widzów oraz jest to już trzeci odcinek Halloweenowego maratonu Brawl Stars, więc przedłużania zaczynajmy. Nowy skin do Lari Lori będzie w karnecie. Demoniczny Mortis, jest to skin Hypercharge, więc on będzie kosztował trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć gemów. Otis będzie kosztował sto czterdzieści dziewięć gemów, Willow też sto czterdzieści dziewięć gemów oraz Emz też będzie kosztował sto czterdzieści dziewięć gemów. Edgar będzie do odebrania w nowych Star Dropach, Lily będzie do odebrania w rankedach, Colette będzie za sto czterdzieści dziewięć gemów, Max za sto czterdzieści dziewięć gemów, Gene za siedemdziesiąt dziewięć gemów oraz Colt, który będzie kosztował sto czterdzieści dziewięć gemów. W następnym karnecie po Larim Lorim będzie Maisie, Lou będzie kosztował sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów, Cordelius dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć gemów, więc to legendarny skin, Ash będzie kosztował siedemdziesiąt dziewięć gemów oraz Rosa będzie z rankedów. Wszystkie pozostałe skiny, które są na końcu Brawl Talka, czyli Otis, Ruffs, Lola, Juju i oraz Shade'a. Te wszystkie skiny, które wam się teraz wyświetlają, będą kosztować dwadzieścia dziewięć gemów i będą klasy rzadkiej.